Hej, z tej strony widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie z mojego Discorda, bo otworzyłem Discorda, jak coś wbijajcie do niego. Yy, tutaj w ogłoszenia nic nie można tu pisać, ja mogę, bo to jest mój Discord. Yy, on wygląda tak, yy, tu sobie może to, tu ma to właśnie linka, będziecie mieli w opisie. Po prostu wchodzicie sobie w przeglądarkę własną i wpisuję ta po prostu tu wpisuję, kopiuję, musi to po prostu z linku w opisie. Yy, ten musi ta yy, właśnie to sobie skopiować, na przykład to. Będziecie mieli link w opisie i sobie po prostu dołączyć do mojego Discorda. Tu będziecie mieli dołączyć do Discorda. Yy, no, jak sobie tam wbijaj, ta, tu ma ta ogłoszenia. Ja będę wam pisał, jakby, kiedy będą filmiki, udziały jakieś, czy kiedyś, no, a tu będą pytania. Tu, ty, tu wy pytania piszę, to tu już można tak pisać. Tu jeden v jeden, jeden v jeden, tu dziesięć na dziesięć, tu nieskończoność. Może grać os osób. Yy, no to co? Jeszcze wam muszę powiedzieć, że te właśnie... I tu można to sobie pograć sobie ze mną właśnie, albo z kimś innym, jakąś osobą, jakąś grę. No i po prostu pokażę wam teraz, w jakie gry. To są te gry tutaj, co ma ta po boku. W te gry z wami mogę pograć. No, no i to tyle z tego odcinka. Szybki, ale no, jest taki szybciutki, ale ma ta mojego Discorda, link w opisie.